Miał taki fajny odlot, lepszy niż po białym.
Będzie jedna z najbardziej, najsłynniejszych telewizji w Gliwicach.
Bo ona prawdopodobnie zaważy na ich życiu.
Odnosimy sukces.
Siła! Uuu, moc! Uuu.
Dobrze, że byliście, bo to jest piękna rzecz. Tutaj pokazujemy zarówno to, że wartości są tym, czym żyjemy.
Jedna z najlepszych szkół w regionie.
About our school?
Very nice. Um, very, very nice business and very gentle.
Each year students have really great fun.
Dwójka to jest taki ewenement w skali na pewno Gliwic, być może Śląska, może nawet Polski.
Zapraszamy do naszej szkoły.
Koniec!